Jak powstaje powieść i jakie wpadki autorzy popełniają przy ich tworzeniu? Ile zarabia pisarz i czy z pisania książek można się utrzymać? Kto odpowiada za tytuły i okładki i dlaczego wyglądają tak, a nie inaczej? Jak i gdzie wydać powieść? Jak zadebiutować? Lepiej wydać samemu czy w wydawnictwie? Jaka jest recepta na popularność i w ogóle co na rynku wydawniczym piszczy? Nazywam się Malwina Ferenc i piszę książki. Mówcie o mnie rzemieślnik słowa. Zapraszam Was na podcast Pisarski Backstage. Dzień dobry wszystkim, witajcie, witajcie, witajcie. Nazywam się Malwina Ferenc i od kilku lat piszę książki. A Wy powinniście teraz powiedzieć cześć Malwina albo coś w tym sensie. No dobrze, lekki stresik, bo nagrywam podcast. Robię to metodą chałupniczą, więc wybaczcie jakość dźwięku, to naprawdę jest dla mnie nowość. Ale dlaczego nie spróbować? Jeżeli się nie sprawdzi, gdzie leżą granice, to nigdy się nie dowiemy, gdzie leżą, prawda? Więc zaczynam ten podcast. Zanim jednak przejdziemy do meritum, to tytułem wstępu w skrócie powiem o tym, skąd wziął się pomysł i w ogóle co znajdziecie w takim podcaście. No, pomysł wziął się od mojej koleżanki Kamili. Kamila, pozdrawiam Cię serdecznie. Z Kamilą spotkałyśmy się kilka razy na jakichś tripach fotograficznych i kilka lat temu Kamila powiedziała: ty wiesz, Malwina, zacznij na Instagramie, bo głównie działam na Instagramie, zacznij na Instagramie prowadzić taki cykl pisarski backstage. Ludzie na pewno będą chcieli wiedzieć, co w książkach piszczy, jak to wygląda od kuchni i co się wiąże z pisaniem, bebechy będą wszystkie chcieli zobaczyć. A najlepiej jakbyś prowadziła podcast. No więc ja jej powiedziałam, że chyba ty zwariowałaś, Kamila. Oczywiście pisarski backstage to jeszcze leży w granicach moich możliwości, ale podcast no bez przesady. Nigdy. No i tak jak widzicie, stało się tak, że pierwszy odcinek leci. Dokładnie taka sama sytuacja była z samym pisaniem książek. Kiedyś prowadziłam bloga, który był niezwykle popularny. Dużo osób go czytało, naprawdę dużo. To nie, że się przechwalam, ale naprawdę dużo osób go czytało. Dużo osób tam zaglądało i co rusz pojawiała się taka, nie wiem, komentarz, stwierdzenie: ty weź, Malwina, zacznij pisać książki. No ja im wszystkim kazałam wtedy spadać na drzewo, bo byłam święcie przekonana, że napisanie czegokolwiek, co przekracza pojemność 1000 czy 2000 znaków, przekracza też moje możliwości, więc absolutnie nie ma co mówić o żadnym pisaniu książek. Jak widać, skończyło się inaczej.
I teraz co? Przychodzimy do podcastu Pisarski Backstage. Pisarski Backstage to właśnie taki cykl na Instagramie, stąd to się wzięło, w którym, tak jak słyszeliście we wstępie, można się dowiedzieć, jak powstaje powieść i jakie błędy, wpadki są popełniane, co się dzieje z bohaterami, skąd brać pomysły, co to jest wena i czy w ogóle wena istnieje. Trochę jest o łamaniu konwencji, trochę o porażkach, trochę o sukcesach, trochę o tym, z czym się wiąże okładka taka, a nie inna do książki, albo kto wymyśla tytuł i czy jest to autor. No nie, nie jest to autor, często nie jest to autor, to od razu zdradzę. Trochę było o plagiatach, trochę było o promocji, trochę było o kiczu. Generalnie takie właśnie pisarskie fiku-miku od strony pisarza, który też, co bardzo istotne, jest czytelnikiem, więc też jest odbiorcą treści, które tworzą inni pisarze i dlaczego by nie miał wobec tego zająć stanowiska. Dzisiaj, ponieważ jest to pierwszy odcinek pod tytułem Miłe złego początki, czyli od czego zacząć pisanie książki, będzie trochę o początkach właśnie, a konkretnie no właśnie od czego zacząć, co należy zrobić, żeby książkę napisać. I tu znów, no nie ma tak lekko, zanim przejdziemy już do takiego meritum meritum ostatecznego, to muszę Wam powiedzieć, że wymyśliłam sobie cykl ten w ten sposób, że w każdym odcinku na początku będę również mówić Wam parę słów na temat książek, jakie ostatnio przeczytałam, książek czy książki, po to, żeby podzielić się wrażeniami z lektury, czy też powiedzieć, co ta książka mi dała, albo czego mi nie dała, albo którą strunę gdzieś tam głęboko we mnie poruszyła. Więc, i wiem, że nie zaczyna się zdania od więc, <laughs> proszę mi wybaczyć. Zaczynamy. Książką, która mocno mną szarpnęła, naprawdę mocno, jest powieść, wróć, to nie jest powieść, to jest reportaż. Reportaż noblistki białoruskiej Swietłany Aleksijewicz pod tytułem Wojna nie ma w sobie nic z kobiety. Jeśli nie zetknęliście się z twórczością Aleksijewicz, ja Wam gorąco, gorąco rekomenduję zapoznanie się z nią. Książka Wojna nie ma w sobie nic z kobiety to jest zapis rozmów, które Aleksijewicz prowadziła na przestrzeni chyba 20 lat, o ile pamiętam, z różnymi kobietami, bardzo, bardzo różnymi, z bardzo różnych środowisk, z bardzo różnym wykształceniem, z bardzo różną historią życiową. Wszystkie te kobiety łączyło to, że one brały udział w II wojnie światowej jako żołnierki, walczyły na froncie. Przy czym to walczenie, ta walka to powinno być rozumiane bardzo szeroko, bo Aleksijewicz rozmawia i z tymi, które siedziały w czołgu, i z tymi, które były na okrętach wojennych, ale również z tymi, które, mówiąc bardzo prosto, prały żołnierskie gacie albo gdzieś tam na tyłach zapewniały posiłki, albo robiły jeszcze coś innego, co nie jest bezpośrednio związane z trzymaniem broni, jednak w samych działaniach wojennych uczestniczyły. Dlaczego książka jest taka wstrząsająca? Aleksijewicz pisze ją, właściwie chowa się za swoimi bohaterkami, oddaje im głos i właściwie trudno tam dostrzec jakiś komentarz. On jest zawarty i Aleksijewicz przedstawia tam swoje stanowisko, ale robi to w sposób moim zdaniem absolutnie doskonały, taki, że nie przedstawia tego czytelnikowi na talerzu, proszę tutaj o to jest to, co ja myślę, a teraz zajmijcie stanowisko, tylko każe wyłuskać to sobie z wypowiedzi swoich bohaterek. Te rozmowy częstokroć były bardzo trudne, ona też pisze o tym, jak wiele osób jej odmówiło udziału w takim projekcie, jak wiele osób musiało się przełamywać, z jakimi problemami wiązały się te rozmowy, również w takim kontekście, że kobiety musiały, przynajmniej niektóre, w jakiś sposób wyrwać się spod męskiej dominacji, żeby opowiedzieć o tym, co je spotkało w czasie II wojny światowej. I to jest ogromnie cenna rzecz w tej książce. Właśnie to, że to jest żeńskie spojrzenie na wojnę. Aleksijewicz sama pisze we wstępie, że wojna to najczęściej narracja męska. I myślę, że to nie ma co z tym dyskutować, to jest po prostu fakt. Jeżeli spojrzycie na literaturę wojenną, to literaturę, ale mam na myśli tutaj nie tyle powieści jakieś o tematyce wojennej, tylko po prostu wypowiedzi osób uczestniczących w działaniach wojennych. Najczęściej są to mężczyźni, czyli są to osoby, które trzymają broń, które strzelają, które uczestniczą w tych działaniach wojennych jako właśnie mężczyzna, podczas gdy Wojna dotyka ludzi znacznie więcej. Zawężając perspektywę do spojrzenia męskiego, tak naprawdę nie wiemy całego, nie widzimy całego obrazu wojny. Aleksijewicz oddaje głos kobietom, żeby pokazać, że z punktu widzenia kobiet ta wojna wygląda zupełnie inaczej. Wiecie, takie rzeczy, które mogą się nam wydać bardzo prozaiczne. Mężczyzna uczestniczący w działaniach wojennych nie napisze, jaki był problem, kiedy zdarzyła się menstruacja. Nie pisał o niechcianych ciążach. Nie pisał o tym, co robić, kiedy bolą piersi, albo co robić, kiedy nie ma się na przykład ubrania, albo bielizny, albo musi się nosić męskie za duże buty o kilka numerów za duże. To nie są problemy mężczyzn, to są problemy kobiet. Więc tutaj Aleksijewicz zrobiła absolutnie fantastyczną robotę, odsłaniając wojnę z punktu widzenia kobiet. Jest to obraz niezwykle brutalny. Od razu Wam powiem, ta książka rozszarpuje, ona po prostu miażdży, ale uważam, że trzeba ją przeczytać po to, żeby zyskać szerszy pogląd na wojnę jako taką i w ogóle na rzeczywistość, na kobiecość, która zostaje całkowicie zmiażdżona w czasie działań wojennych, stąd też tytuł Wojna nie ma w sobie nic z kobiety. Z książką mam kilka problemów. Przede wszystkim takich, że to jest wojna opisywana z punktu widzenia obywatelek Związku Radzieckiego. Więc wojna nie zaczyna się tam 1 września 1939 roku, tylko w czerwcu 1941, czyli od początku operacji Barbarossa, czyli inaczej mówiąc od napaści hitlerowskich Niemiec na Związek Radziecki. To wtedy zaczyna się wojna. Więc w tej książce nie znajdziecie ani jednego zdania o tym, kiedy kobiety mówią o swoich mężczyznach, kiedy mówią o braciach, mężach, którzy poszli walczyć, a one tam poszły za nimi, o członkach swoich rodzin. Nie ma tam ani jednego zdania o tym, co ci członkowie rodzin robili między 39 a 41 rokiem. Przecież ich również w domu nie było. Oni uczestniczyli w okupacji Polski. O tym nie ma nic. Więc od razu Wam mówię, przygotujcie się na to. Drugi problem, jaki mam z tą książką, to jest jednak mimo wszystko przemilczanie pewnych rzeczy. Pojawia się taka kwestia gwałtów dokonywanych przez żołnierzy radzieckich w czasie, kiedy szli ze wschodu na zachód. Po drodze odbierali sobie rekompensatę za swoje wojenne trudy i za to, co Niemcy zrobili na terenach, gdzie oni mieszkali.
Natomiast o tym też jest bardzo, bardzo niewiele. Pojawia się jedna wypowiedź mężczyzny, który uczestniczył w gwałtach. Pojawia się również takie, jakby to powiedzieć, no, napomknięcie ze strony jednej z bohaterek, która mówi, że przecież ona też miała problem z napaściami seksualnymi ze strony swoich kolegów z wojska, którzy wypuszczeni, przecież jeżeli mieli koleżankę w oddziale, to nie omieszkali skorzystać z tego faktu i również w samej Armii Czerwonej dochodziło do gwałtów na żołnierkach. Przy czym jest to temat mimo wszystko tabu. Poza tym to już tylko możemy się tego domyślić i być może taki był zamysł autorki, że ona nie chciała jakoś bardziej wtargnąć w prywatność swoich rozmówczyń, ale znajdziemy tam również takie, no właśnie, trudno powiedzieć, że znajdziemy, bardziej się tego domyślamy, takich sytuacji, że przecież kobiety, które szły razem z mężczyznami, razem z żołnierzami Armii Czerwonej na zachód i wyzwalali tereny, na których później się rozgościli, musiały widzieć, co ci żołnierze robili. Mówi się, relacje historyczne są takie, że około, oczywiście szacunki są bardzo przybliżone i nigdy nie zostaną uściślone, ale mówi się, że około 2 milionów kobiet zostało zgwałconych w czasie tego marszu Armii Czerwonej na Berlin. Musiały to widzieć, o tym w książce nie ma nic. Musiały zająć wobec tego jakieś stanowisko. Nie ma tam absolutnie żadnej solidarności kobiecej, tak zwanej, z tymi, które były po drodze gwałcone. Nie ma tam nic. I to jest może nie mój zarzut do autorki, bo to trudno mieć jakieś zarzuty, ale to jest jednak jak dla mnie świadectwo tego, jak bardzo głęboko to tabu jeszcze tkwi. No i właśnie, że jest to tabu, że jest to temat, który pomimo tego, że tyle lat upłynęło, nadal pozostaje nie do ruszenia. Aleksijewicz pisze też o swoich problemach z cenzurą, bo oczywiście żołnierze, walka musiała być przedstawiana tylko i wyłącznie z takiego punktu widzenia, no, że my, bohaterowie, szliśmy, wyzwalaliśmy, pisać o problemach, no jak to, ale jakich problemach? Nie było żadnych problemów, przecież wszystko było fantastycznie, ku chwale Stalina. Więc musiała się zmierzyć z takimi problemami natury właśnie cenzorskiej. Znakomicie to opisuje.
No dobrze, dużo Wam opowiedziałam o tej książce, więc mam nadzieję, cały czas mówię więc, mam tego świadomość. Mam nadzieję, że po nią sięgniecie, nie zawiedziecie się. To jest absolutnie doskonale napisany reportaż, a ja miałam okazję zapoznać się z nim w formie audio, w formie audiobooka, gdzie czyta Krystyna Czubówna i powiem Wam, że to jest absolutne mistrzostwo świata. I to jest dowód na to, jak wiele lektor może zrobić dla książki, jak jeszcze podkręcić jej walor albo jak ją zniszczyć, jeżeli robi to źle. Przy takim odbiorze audio Czubówna robi to absolutnie doskonale i gorąco Wam to polecam. Dobrze. Miłe złego początki, czyli od czego zacząć pisanie książki. Wydawać by się mogło, bo już tak jesteśmy w tym meritum, wydawać by się mogło, że trzeba podjąć jakieś szczególne działania, czynności, żeby książkę napisać. Wielu o tym marzy. Pisarz póki co jeszcze cieszy się jakąś taką estymą. Wydaje mi się, że zmiany na rynku wydawniczym przebiegają w tą stronę, że wkrótce ta estyma wyparuje <laughs> i ten kredyt zaufania się wyczerpie, ale póki co jeszcze tak jest. Ten kredyt zaufania mieli kiedyś blogerzy, roztrwonili go koncertowo. Dzisiaj powiedzenie, że jestem blogerem czy jestem blogerką, ono jakoś nie przydaje szacunku, ale pisarz jeszcze taki szacunek ma, więc jeżeli ktoś napisze książkę, to zazwyczaj jest wow, napisałeś książkę, o, no to jest człowiek, ecce homo. Ale od czego zacząć? Nie jest konieczne, wyobraźcie sobie, ukończenie kierunku humanistycznego. Autor książki, która zdobyła nagrodę Nike, Radek Rak, książki absolutnie rewelacyjnej, jest weterynarzem, więc naprawdę nie musiał kończyć polonistyki, czy jakiegoś, nie wiem, kulturoznawstwa, czy jeszcze jakiegoś scenopisarstwa, czy czegoś innego. Nie musisz również, bo tu zwracam się personalnie do Ciebie, słuchaczu, słuchaczko, nie musisz kończyć żadnego kursu, żeby książkę napisać. Kursy to ja bym w ogóle podchodziła do tego z rezerwą. Dzisiaj bardzo dużo osób prowadzi kursy pisarskie. Natomiast tak naprawdę taki przeciętny Kowalski, przeciętny zjadacz chleba, nie za bardzo ma kompetencje do tego, żeby ocenić taki kurs. Znam, może nie, że znam, ale zetknęłam się z pisarską twórczością osoby, która kursy dobrego pisania prowadzi. Natomiast książki, z którymi miałam okazję się zapoznać, są po prostu fatalnie napisane. Jest kiepska fraza, są błędy składniowe, kiepskie konstrukcje bohaterów, stereotypowe, pełno jest tam kiepski research. Naprawdę są to źle napisane książki i ta osoba prowadzi kursy dobrego pisania i uczy innych, jak pisać książki. No najwyraźniej ze swoich własnych rad nie korzysta. Więc ostrożnie z tymi kursami pisarskimi. Jeżeli macie wydać pieniądze na coś, co Wam się w ogóle nie przyda, to 3 razy się zastanówcie, zanim te pieniądze wydacie, bo to nie jest potrzebne. Czy jest potrzebny talent? Otóż nie, moi drodzy, nie jest potrzebny talent. Na rynku wydawniczym jest cała masa książek fatalnych, sprzedających się znakomicie. Na listach bestsellerów króluje erotyk, który jest dramatycznie słabą książką. Jego autorka zarobiła miliony. Talentu nie ma tam za grosz, naprawdę. I wy doskonale wiecie, o kim ja mówię. A ja wiem, że wy wiecie. Nie, do tego potrzebny talent nie jest, czyli żeby zdobyć popularność, żeby napisać książkę i później zdobyć popularność, nie jest wymagany talent. Czy jest potrzebny czas? Teoretycznie tak, aczkolwiek bogaty mąż czy żona i taki, który nas utrzymuje, a my sobie możemy spokojnie pisać i realizować się pisarsko, to wierzcie mi, ogromna rzadkość. Na palcach jednej ręki mogę policzyć osoby, które znam i które utrzymują się wyłącznie z pisarstwa, a i tak zostaną zajęte jedynie 3 palce. Cała reszta robi to po godzinach, czyli normalnie pracują, a ten czas na pisanie, poświęcony na pisanie, wyszarpują z resztek doby, które im zostały. Ja sama mam trójkę dzieci, pracuję normalnie, w korporacji jestem korpoludkiem, mało tego, robię nadgodziny i mimo wszystko napisałam 10 książek. To nie jest kwestia czasu, więc jeżeli ktoś podchodzi do tematu na zasadzie, no napisałbym, ale nie mam kiedy, no to tej książki, umówmy się szczerze, nigdy nie napiszę. Czy trzeba czekać na jakiś wielki temat? Nie, moi drodzy, nie trzeba czekać na wielki temat. Wielkie książki potrafią powstać z tematów błahych. Weźcie sobie na przykład książki Jakuba Małeckiego. Ostatnio czytałam książkę, jego powieść Rdza, znakomita powieść. Tam nie ma gigantycznego tematu, tam jest proste życie zwyczajnych ludzi, ale Małecki napisał to tak dobrze, że to jest niesamowicie porywająca powieść. Tam nie ma żadnych spektakularnych wydarzeń, tam nie ma żadnych niesamowitych zwrotów akcji, tam jest po prostu życie, ale to życie jest ujęte w takie ramy, jest to tak dobrze napisane, że świetnie się to czyta. Więc nie trzeba czekać na jakieś spektakularne wydarzenie, w którym mielibyście uczestniczyć, albo jakieś doświadczenie życiowe, które mielibyście przeżyć. Jeżeli masz zacząć pisać książkę, to możesz napisać o czymkolwiek i to też będzie książka. Jeżeli jest coś w tobie, co czujesz, że powinieneś, powinnaś uzewnętrznić, to na pewno jest to temat, którym warto się zająć. Nie musi to być nie wiadomo co. Jeżeli czekasz na wielki temat, to będziesz czekać na wielki temat jeszcze długo. Nigdy nie będzie takiej sytuacji, że ten temat jest odpowiednio wielki, żebym mógł się nim zająć. To tylko wymówka, a my jesteśmy świetni w szukaniu wymówek. Dobrze, to co trzeba zrobić, żeby zacząć pisanie książki? I teraz uwaga, uwaga, wchodzę na poziom coachingowy. Coachingowcy lubią to, coache lubią to. Zacznę, powiem tak bardzo, <laughs> niektórym może się to nie spodobać, ale do dzieła. Jeżeli chcesz napisać książkę, po prostu zacznij to robić. Zrób to. Przejdź do dzieła. Siądź i napisz. Wydaje się to takie no ba, powiedziała Ferenc, tak? <laughs> Ale zobaczcie, chodzi o coś takiego, żeby wejść w ogóle w proces. Całe lata możesz poświęcić na przygotowania, nigdy nie dochodząc do tego punktu, w którym powinieneś się znaleźć już dawno. Zrób to, zrób cokolwiek, podejmij jakiekolwiek działanie, niekoniecznie związane z samym pisaniem, ale podejmij jakiekolwiek działanie, które doprowadzi cię do napisania książki. Coś, co będzie dla ciebie punktem startu. To może być cokolwiek, ale żeby to było taka czynność, żeby to było takie zdarzenie, po którym powiesz, stało się. Ruszyłem, ruszyłam. Teraz już mogę tylko iść naprzód, no głupio się cofnąć. Co to może być? Jest dla mnie takim punktem startowym było zainwestowanie w zeszyt w kratkę. Teraz po kilku latach oceniam to tak, że to był czyn totalnie bezsensowny, bo książek, co Wam zresztą później powiem, nie pisze się w zeszytach w kratkę, w ogóle się tego nie robi w zeszytach. Ale dla mnie zakup tego zeszytu, w którym rozpisałam bohaterów mojej pierwszej debiutanckiej książki, zrobiłam to fatalnie, ale zrobiłam.
Rozpisałam tych bohaterów, rozpisałam sobie szablon akcji, właśnie poszłam i kupiłam ten zeszyt. To był taki moment startu. No skoro już kupiłam zeszyt i skoro zaczęłam już go zapełniać, to znaczy, że zaczęłam to robić. Potem otworzyłam komputer, laptop, siadłam przy tym laptopie i zaczęłam pisać moją pierwszą powieść. Dla Ciebie może to być coś zupełnie innego. Ci, którzy, no właśnie odnośnie podcastów teraz, ci, którzy radzą, jak tworzyć podcasty, jak zacząć robić podcasty, mówią dokładnie to samo. Chcesz nagrywać podcast? Po prostu zacznij to robić. Nie czekaj na to, aż kupisz sobie świetny mikrofon. Nie czekaj, aż dorobisz się, żeby zainwestować w jakieś studio nagraniowe. Nie czekaj na wielką chwilę, nie czekaj na świetny sprzęt. Po prostu rób to z tym, co masz. Zacznij to robić. I dokładnie tak samo jest z pisaniem książek. Jeżeli chcesz napisać pierwszą książkę, po prostu do tego siądź. I tyle w temacie. Nic więcej nie potrzeba. Czy odniesiesz sukces? To jest inna sprawa. Czy rozpoczęcie pisania książki zaowocuje tym, że dojedziesz do mety i tę książkę skończysz? To jest inna sprawa. Czy ktokolwiek to wyda? To jest jeszcze inna sprawa. Ale jeżeli masz zacząć, to po prostu zacznij. I tyle. Dobrze, moi drodzy. Nie wiem, czy ten odcinek będzie krótszy czy dłuższy niż następujące po nim. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Na dzisiaj to już byśmy sobie skończyli. Kolejny temat będzie za jakiś czas. Natomiast ja Wam jeszcze powiem, gdzie można mnie znaleźć, bo moje książki, ja Was zachęcam do tego, żebyście się z nimi zapoznali, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Moje książki można kupić praktycznie we wszystkich księgarniach, więc i w formie papierowej, i w formie e-booka i audiobooka. Jestem również na Instagramie, konto Malwina Ferenc, bardzo proste. Zajrzyjcie, zobaczcie, nie wiem, zostawcie lajka, komentarz, cokolwiek. Jestem również na Facebooku, tak samo Ferenc Malwina, można mnie tam znaleźć, stronę autorską. Również zachęcam Was do odwiedzenia tego miejsca. Mam nadzieję, że sam ten podcast będzie Wam się podobał. Też zostawcie jakiś komentarz, dodajcie do ulubionych, będzie Wam prościej to później znaleźć. I cóż, mam nadzieję, że to będzie nagrywane regularnie. Mam taki pomysł, żeby odcinki pojawiały się co tydzień. Mam nadzieję, że uda mi się to zrealizować.
Moi drodzy, było mi bardzo miło się z Wami spotkać i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Pisarski Backstage. Trzymajcie się. Pa!
Shake it, break it.